A oto kolejny odcinek ze Spellforce'a. Dzisiaj już mam nadzieję nie zaliczyć jakiegoś faila, jak poprzednio. Okej, ale tak. Mieliśmy zacząć produkować masowo drewno i też zrobić magazyn żywności
It is my duty.
i przywołać więcej robotnic. Tak jest. Dobra, czy tutaj się poruszają gdzieś jacyś zwiadowcy po kolei? No nie bardzo. Kurde, co wy goście? A tutaj się trochę przyrespili? Tak, jeden rozbójnik się przyrespił. Dobra, ale klepnęliśmy tych czarujących, więc teraz powinno być super easy. Rozwalimy ten obóz i będzie dobrze. Będzie dobrze. 4 elfki. Chata, proszę ja was, leśnika.
Construction has been completed.
Tak jest, chata leśnika. 4 elfki, chata zbieracza. O, może tutaj na razie.
Construction has been completed. It shall be done.
Jeszcze tutaj i jeszcze tutaj, na pewno.
For the glory of Arens.
Dobra. No i lećmy na tych mrozowilków. Tutaj daliśmy im rozkazy, jakie mają wykonywać. Dobra, szał.
For the rune!
I pach. Kurde, jakby nie ci magowie, no to byśmy ich tutaj sklepali i nie zginęli, ale niestety
For Awenir's honor!
zostaliśmy klepnięci, no. Magowie nie fajni dla nas.
For the rune!
Odporności powinniśmy mieć większe. I to mnie tam na jakąś magię umysłu, czy ziemi, czy, znaczy ziemi nie możemy, tylko na lodu głównie.
Fight, men!
Właśnie ludy jest najgorszy. Dobra, klepnięty. Co to jest? Obrączka, uzdrowienie, jakieś takie nagolenniki, tarcze i spell. I podobne rzeczy jak miał tam poprzedni strażnik. Ja mu tam było koliprak, czy coś w tym stylu. Jakoś tak. O, zbudujmy od razu duże kwatery.
It is my duty.
Czynimy to od razu, będziemy mieli z głowy. A tu weźmiemy sobie jeszcze lód. O! To naprawdę fajne nogawice. Zwinność, zręczność, trochę odporności, bieg plus 10. A chociaż dobra, może nie, bez przesady, nie aż takie super. Nie ma siły ani wytrzymałości. To super pierścień dla czarnego maga. Boże, czarnego maga. Ciężko uzbrojonego wojownika.
The rune asks my help.
Wy, drogie panie, tak. Weźcie chatę zbieracza leni, jeszcze jedną tutaj walnijcie. O tak tutaj. Na razie dwie, rzucimy ich później ciut więcej do tej leni.
Tutaj już nie będziemy ulepszać czarodziejek, żeby zużywały mniej many na terenach leśnych. No bo cóż, nie będzie wiele terenów leśnych. Aha, jeden spell, no to super. Okej. Nawet już możemy sobie limit zwiększyć. Bardzo dobrze. Jeszcze chatkę zrobimy sobie myśliwską, ale to tak, momento. Więcej drewna? Ja wiem. Wy tu już nie macie co rąbać. Tartak, coś takiego. Nie no, weźmy chatkę myśliwską właśnie. Gdzieś może nie tutaj. Zróbmy ją tak o tutaj, na uboczu. Dobra. Ten obóz klepnięty. Weźmy sobie na razie, wyłączmy aurę. No coś nie chcą tu do nas lecieć żadni kurde goście. To niedobrze, szkoda. Liczyłem, że będą lecieć na mnie jak wariaci i będziemy mieli expa. Ale jak się okazuje, no nie bardzo to tak działa. Dobra, co my potrzebujemy budować? Zbrojownia, samotnia, dom łucznictwo. Samotnia, dom pradawnych, czyli dużo budynków. Tak, pomóżcie na razie tutaj. Zbrojownia. Zróbmy na razie tak, samotnia. Może po tej stronie?
For the glory of Arens.
Zróbmy po tej stronie.
It is an honor.
Pomóż tam im, koleżanko, budować to. Drewno, lennia, żywność. No dobra. No, my weźmiemy może tak. Weźcie się, werbujcie tutaj. My pójdziemy tu. Czy my pójdziemy na południe, a wy werbujcie się tu? Ja wiem. Dobra, najpierw werbujcie się tu. A my pójdziemy na południe. No tak trochę niebezpiecznie tutaj, koleżanko, rąbiesz to drewno. Dobra, ale przynajmniej jedno jest wiadome, że oni się powoli respią, czyli będzie ich więcej, czyli będzie więcej expa.
Construction has been completed.
Okej, weźmy zbrojownię od razu jakąś jedną.
For the glory of Arens.
Co my będziemy? No, możemy uzdrowicielki sobie robić, no ale to na razie nie. No zróbmy jeszcze z 5 tych robotnic. No to drewno nie idzie nam najszybciej, no ale coś tam powoli idzie. Powoli, ale jednak.
Iść w lewo czy iść w prawo? Pójdźmy najpierw w lewo. Przynajmniej zwiad zrobimy jakiś. Co tutaj? Dom pradawnych? No 250 tylko, a tu 300. Zrobimy najpierw dom pradawnych, będziemy robić jakieś kilka czarodziejek, tak na wszelki wypadek. Tylko musimy trochę poczekać, bo to drewno się nie zbiera najszybciej. Dobra, jest już drewno. Jest już drewno, tu zrobimy ten dom.
It is an honor.
No proszę, chodzą tutaj jacyś zwiadowcy. O, a tutaj jest Cenwen. Tu jest Cenwen. Ona tutaj, no tak wydaje się, że nie jest za bardzo w niewoli, no. Jest niby jakąś jedną z tych pierworodnych, tak? No powinna być całkiem silna. Ale coś nie idzie jej wyswobodzenie się z niewoli. Może tego akurat nie potrafi. Dobra, ale wiemy, że już jacyś tam strażnicy, znaczy zwiadowcy sobie chodzą po Znaczy gdzie?
What do you desire?
No sobie chodzą po prostu. Tu jest jakaś mała armia. Sobie chodzą, więc sprawdźmy, co tutaj jest. To dobrze, jak sobie gdzieś tu chodzą, to mnie cieszy. Oho. Ale pytanie, czy to jest jakiś tam zwiadowca, czy to jest ten cały patrol, który sobie tak spokojnie idzie. To jest ten cały patrol, chyba. Tu jest obóz, ale tu się nie respią goście. No kurde. Dobra, to jest ten patrol, to on nie przyjdzie do nas. No nie respią się, no. Co za kurde mroczne elfy. No to jak się nie respią, no to kurde bijemy ich, nie? Jak się nie respią, to ich bijemy. Dobra, i co? Tutaj jest... Aha, i tutaj ten patrol tędy idzie. Dobra, ci są z jakiś żart. Żart z tym poziomem. Dobra, ale okej. Może nie lećmy tak do przodu, bo zaraz tu goście wjadą nam. Zaczną nas bić bardzo nieprzyjemnie. Wiecie co, koleżanki, kurde, przydałoby się może jeszcze jedną chatę leśnika. Tak gdzieś w tym miejscu.
It is an honor.
Żeby to jakoś sensownie było. Chociaż tu moglibyśmy chatę drwala po prostu walnąć. I tak wiecie, co zrobimy. Po prostu walniemy tutaj gdzieś chatę drwala.
It is my duty.
Przywołamy jeszcze te laski. O, a ja pójdę... Bohater mrozowilków, okej. No to jest niby zwiadowca, tak? No dobra.
Wybudowaliście ten dom, prawda? Prawda. No to zrobimy
Construction has been completed.
kilka tych czarodziejek. Dobra, oni tutaj już zaczynają podchodzić pod nasz obóz. Szkoda, że ci się nie respią. Kurde. Ajajaj. No nie wiedziałem o tym. Lodowa bestia, no nie, najgorzej. Ci są ewidentnie najgorsi.
Attack!
Oni i ich zaklęcia.
For the rune!
Ten jest twardy. W sumie bohater.
For Awenir's honor!
O, jak nie będą wchodzić ci te zaklęcia, to będzie dobrze. Tylko żem to powiedział.
For the rune!
Dobra, no ale mamy heala. A jemu się kiedyś może skończy mana.
Fight, men!
No, widzę, że są odporni na magię lodu.
For the rune!
Bij bestia, a nie rozbójnika, gościu. On już próbuje uciekać.
Fight, men!
A, tu Menhir jest już rozwalony, dobra.
For the rune!
Co to jest? Mantykora. Dobra, ta mantykora to tam mniejsza z tym.
What do you desire?
Tak, dom łucznictwa, tak jest. Gdzieś musimy ten dom łucznictwa upchać. Weźmy go tutaj, upchajmy. To chyba tyle, jeżeli chodzi o takie budynki. Heal oczywiście. Ale w tym momencie rozumiałem, że po tej stronie nie ma co tych czarodziejek trzymać, tylko po tej stronie będziemy je trzymać, jakby co.
Your orders?
Dawaj tego rozbójnika. No, tutaj chodzi kolejny. Fajnie by było rozwalić tych wilkołaków, bo oni są denerwujący. Tu jest kolejny.
For freedom!
Rozpanoszyli się goście, no.
Off to battle!
Dobra. Nie ma co tych czarodziejek tu trzymać, bo oni są odporni na magię lodu. Tak więc będziemy robić raczej te gwardzistki. Gdzie to jest zbrojownia Kach?
Elen has awarded us a new skill.
For the rune!
Nie żadna LM, tylko ja żem kliknął. Ale niech ci będzie, niech ci już będzie.
Attack!
O, stąd wychodzą, czyli pewnie tam będzie ten obóz.
For freedom!
Bij tego bohatera, bij. Mamy max robotnic? Mamy max. Dobrze. Podnosimy limit. Dobra, drewno jest już na sensowne.
Off to battle!
Zróbmy trochę tych gwardzistek. Przydadzą nam się jakiekolwiek chociaż jednostki walczące wręcz.
Fight, men!
Dobra, teraz tego bohatera. Bohater jeden się znalazł, no. A czy my wybudujemy ten dom łucznictwa w końcu, czy nie?
Construction has been completed.
Dobra, jest wybudowany. No to teraz tak. Do chaty leśnika, panie. Pani numer 1.
Yes.
A wy, moje panie, zacznijcie zrobić tak. Zróbcie z jedną wieżę tutaj taką lodową. A ty zrobisz... O, ups, nie chciałem tego klikać. A ty zrobisz kilka takich zwykłych wieżyczek.
Attack!
O kurde, ja to prawie ginę. Wezmę się, podleczę. Ci są o wiele mocniejsi niż te jakieś żywiołaki.
Off to battle!
O, przerwał nam rzucenie aury. Co za gość. Jest kolejny jakiś bohater. Czy on nas widział? Tak. O, idzie zaalarmować obóz. No, to teraz już przestaną respić zwiadowców, tylko zaczną się na poważnie respić. No dobra, może być. Dobra, ale najpierw musimy sobie i tak czy siak ulepszyć te laseczki. No i robimy łuczniczki. A was weźmiemy tak.
Elen's blessing.
Weźmiemy w
By bow for the rune.
sumie wszystkie was możemy wziąć tutaj, bo nie będziemy z wami lecieć na te mrozowilki.
Tread carefully.
A łuczniczki się przydadzą tak czy siak. Wy będziecie pilnować tamtej strony po prostu. O nie, lodowe bestie. Dobra, wróćmy się, bo tutaj widzę, już będzie ciężko.
Your orders? For the elves.
Kurde, oni będą niezwykle ciężcy. Ajajaj, zastanawiam się w ogóle, jak to ugryźć teraz. Może to był błąd. No dobra, ten gość sobie poszedł. Także dwie lodowe bestie, wiemy, że... Moment, nie mamy heala, więc nic nie wiemy jeszcze.
Elen's blessing. Quick as an arrow.
Dobra, te chaty leśnika pracują, to pracuje, tu pracuje wszystko. Ci przyleni pracują.
I'm honored to serve you.
Dobra, weźcie.
It shall be done.
No, niewiele tych wieżyczek będziemy robić. Tak kilka, ze 3-4 może. Bohater, pomrok, bohater. A to co idzie? Tu idzie ten patrol. Dobra, to patrol niech sobie idzie. Ale tu się zaczynają panoszyć. Ciekawe, czy te żywiołaki ognia też się tak zaczynają panoszyć. Czy musimy uaktywnić monument orków, żeby się zaczynały panoszyć? A wezmę, uaktywnię go, tylko najpierw klepnę tego gościa. <clears throat> No one tu lecą od razu, chcą pomóc tak mocno. Dobra, ten gość klepnięty, więc a pójdę i uaktywnię ten monument. Zobaczymy, czy te żywiołaki ognia też zaczną się tutaj gdzieś panoszyć po tych terenach. Dobra, kolejna wieżyczka.
So be it.
Robimy parę. Tak, żeby było na wszelki wypadek.
What are your orders?
No dawać tych łuczniczek, dobra. Mamy limit, no niestety. Drewno lenia, no, nie mamy ani drewna, ani leni. Niestety zasobów tutaj nie jest kosmicznie dużo, więc... Znaczy drewna mamy nieskończoność, także gwardzistek możemy <laughs> mieć nieskończoność. <clears throat> No, o healerkach zapomniałem, kurde. Zapomniałem o healerkach. No to za chwilę. A, no tak miałem się przenieść. Monument orków. Uaktywnijmy monument orków. Monument elfów. A, no tak. <clears throat> Ups, coś mi zaschlało w gardle. Po prostu go uaktywnię. Zobaczymy, czy teraz <clears throat> zaczną się pojawiać jacyś zwiadowcy tych żywiołaków ognia. Fajnie by było. O, wy we czwórkę. O, jeszcze tu jakieś wieżyczki.
It is my duty.
<clears throat> O, a ty tutaj leć do tej chatki.
What do you desire?
Dobra, a ja co? No ja będę sobie dalej bił lodowe bestie, mrozowilków. No jak widać poziom jakoś tam leci, pomimo tego, że umarliśmy raz. W bardzo niefajny sposób. Znaczy no oczywiście z mojego pośpiechu. To wszystko przez właśnie mój pośpiech było. Dobra, zróbmy healerek ile się da. Zróbmy trochę jeszcze tych gwardzistek. Żelaza nawet w pobliżu nie mamy tak czy siak, więc nie ma w ogóle sensu próbować werbować tych jednostek wymagających żelazo. Co my tutaj mamy? Bohater i bohater. O kurde. Dobra, próbujemy ich bić. Tam jeden niby wracał się pośpiechem do obozu, więc powinien gdzieś jakoś ten. Aha, tutaj jakaś lodowa bestia. No to nie fajnie akurat,
For the rune!
że lodowa bestia. A tutaj mamy kurde same te czarodziejki lodowe.
Speak.
Dobra, w takim razie więcej wieżyczek, to jest odpowiedź.
So be it.
Tu gość co tak stoi jak głupek?
For the rune!
On tu zauważył kogoś z góry? Możliwe. Leci biegiem? Nie. Czyli nie zauważył. Dobra, lecimy na kolejnego.
A kto tutaj? Aha, dobra, to są te uzdrowicielki. No ale potrzebujemy jeszcze łuczniczek więcej. No i co? No i jakoś powoli musimy tutaj zbierać te zasoby. To trochę zejdzie ewidentnie. Tu gość mówi, a coś mnie tu bije, ale ja nie wiem, co to za bardzo. Nie wiem, o co chodzi. Ci dalej się nie respią, to jest lipa. No najpierw ewidentnie będziemy chcieli te wilki klepnąć.
For the rune!
Tak moglibyśmy już ruszać tymi jednostkami, ale nie chcę za szybko ruszać.
Off to battle!
Weźmy ze 3. Weźmy tak, z tej chaty leśnika ze dwie laski. Nie potrzeba was tam aż tyle.
It is my duty.
O Jesus, co się dzieje? To dzisiaj koniec będzie nagrywania ewidentnie. Wow. Język odmawia posłuszeństwa. Dziś mam czas, to nagrywam. Ten gość się tu wraca. A nie, to tutaj na dole. Tak wypatruję, czy te żywiołaki w końcu zaczynają się gdzieś namnażać.
For freedom!
Wygląda na to, że nie bardzo. Ten gość jakimś biegiem tu do nas leci? Czemuż to tak? Dobra, zarzućmy szał.
For freedom!
Po prostu zmiażdżmy tego gościa tutaj.
Off to battle!
Dobra, zmiażdżony. O, no proszę. Jednak ktoś nas zauważył, bo tu już leci oddział ofensywny. Więc klepniemy tego gościa i się będziemy cofać powoli.
Attack!
Czyli tam pewnie jest więcej niż jeden obóz. W takim
Construction has been completed.
razie, ciekawe, ciekawe.
What do you desire? As you wish.
Dobra. Wieżyczki, wieżyczki. Najważniejsza rzecz. No proszę, bohater, rozbójnik, bohater. No, ten nas widział i pewnie się wraca. Tu bez aury oczywiście. Okej. W sumie możemy zacząć tych orków werbować, jak tutaj i tak nikt nie chodzi. No panie, jak tam sobie będziecie radzić z tymi gościami?
Construction has been completed. I'm honored to serve you. So be it.
For freedom!
Mamy healerki, więc nie jest źle. Dobra, no z tym szałem to wy zadajecie niezły damage.
For Awenir's honor!
To prawda akurat.
For Awenir's honor!
There's too many of them.
Weźmy tego zwiadowcę, może dziabnijmy, co?
No ale giniecie szybko, no
Construction has been completed.
They're trying to surround us.
to też prawda.
For the glory of Aran.
Fight, men!
Dobra, lód w nich w ogóle nie wchodzi, jak się okazuje. No weźcie sobie to drewno, rąbcie, trochę was tam przywołam. Tak, w ogóle w nich nie wchodzi lód. Dlatego mamy tutaj te czarodziejki z tej strony.
At your service.
No tak jakby zwiadowcy jakichś innych stworów zaczęły do nas podchodzić.
Construction has been completed. What do you desire?
No ale nie chcemy, żeby ona nam to budowała, tylko wy.
Speak. It is an honor.
Idź go klepnij. Więc to będą na razie przygotowania. Na razie sobie tak czekam, aż mi tu żarcie się troszeczkę zbierze. Niestety żarcie się zaczyna powoli kończyć. Do zbierania jeszcze trochę zwierzyny jest, ale niewiele. I dalej wysyłają gdzieś tam zwiadowców.
Off to battle!
By bow for the rune.
Tread carefully.
Mamy maksa? Tak, 40 jednostek. A są, proszę bardzo, żywiołaki ognia. Lecą do nas. Dobra, to on nas zauważy. Poleci do obozu. Zaalarmuje obóz. Tak będzie.
Your orders?
Zaalarmuje obóz i
At your service. Quick as an arrow.
oni się będą namnażać bardzo szybko.
Construction has been completed.
Dobra, chodźmy może. A dobra, może nie idźmy na razie, poczekamy aż...
Tread carefully.
Albo w sumie. Albo w sumie.
Forward, sisters.
Co będziemy czekać? Klepiemy te patrole.
What are your orders? As the wind.
Zacznijmy powoli działać. Zacznijmy od sklepania patrolu.
Yes, like the wind.
A później będziemy powoli, powoli przesuwać się w kierunku tych właśnie mrozowilków całych. Zamkniemy ich w jednym miejscu, bo oni stąd wychodzą, więc tam będzie ich obóz. To jest... No tak będzie. Przynajmniej mam nadzieję, że tak będzie. Dobra, oni sobie poszli. Weźcie chatę drwala jedną, drugą. No zbieramy wam i panowie przynajmniej drewna troszeczkę. Zanim zginiecie. Może kiedyś skorzystam z waszych usług. Ci goście są od śmierci, więc na nich trzeba uważać. No tu coś czuję, że jakiś atak będzie nadchodził niedługo. Lodowa bestia, no najgorzej. Wiecie co?
What are your orders?
As the wind.
Laski, cofnijcie się do tyłu.
Like the wind.
Dobra, ja przyjmę śmierć.
Fight, men!
No Jesus, przecież mam healerki, o Boże.
They're trying to surround us.
Co ja tak...
Off to battle!
No właśnie, gwardzistka właśnie padła.
Sisters, defend yourselves.
Fight, men!
No, ale gwardzistki mogą padać, bo one są...
There's too many of them.
No, one są łatwo zastępowalne.
We are in danger.
Nie tak najgorzej wam idzie, moje drogie panie.
For the elves.
Oczywiście to, że są uzdrowicielki, to mnie najbardziej cieszy. No tak, kompletnie nic nie wchodzi w to. Ale wieżyczki z nimi robią całkiem niezłą rzeźnię. O kurde, co tu się dzieje? O kurde, ale ich tu jest. Dobra, bijmy najpierw tych gości.
Off to battle!
Sisters, defend yourselves. By bow for the
Fajnie
Like the wind.
rune.
by było, gdybyś ty nie zginęła. Oczywiście zginęłaś.
There's too many of them.
Attack! At my sign!
Draw your bows.
Fajnie było, żeby nie zginęła ta, co akurat zginęła.
Off to battle!
Dobra, zróbmy jeszcze uzdrowicielkę gwardzistki.
We are in danger.
For Awenir's honor!
No te gwardzistki to giną masowo, jak się okazuje.
There's too many of them.
No tego gościa, czemu tak zmieniasz cele?
What are your orders?
As the wind.
Off to battle!
Quick as an arrow.
No weź się odsuń, uzdrowicielko.
We are in danger.
No i kurde, najgorsze jest to, że poginęły nam te uzdrowicielki.
Fight, men!
Ale lipa. O kurde, ja muszę się leczyć.
The servants of darkness are upon us.
For freedom!
Czyżbyśmy nie byli gotowi na walkę z tymi gościami? Chyba tak jest właśnie.
They're trying to surround us.
For Awenir's honor!
Sisters, defend yourselves. Your orders?
For
Nie!
Elves.
No i zginęła, no i zginęła.
For freedom!
No dobra, ale teraz powinno nam pójść lepiej.
For Awenir's honor!
The servants of darkness are upon us.
Dobra, załączę szał, spróbuję ich klepnąć. Trochę szkoda mi szału na tych typów, ale dobra.
Attack!
There's too many of them.
Aj, no niestety też nam trochę zginie tych lasek.
We are in danger. There's too many of them, sisters.
O, spróbuję ją uratować?
For freedom!
No kurde, akurat ją zabił, no. Dobra, ale będziemy musieli się wrócić. No, z takimi jednostkami to my nie damy rady. Ale jeszcze zabijemy. Dobra, nic nie zabijajmy, po prostu się wrócimy.
Forward, sisters.
Jeszcze nie jesteśmy gotowi.
The rune ask my help.
Jak się okazuje.
It shall be done. Yes.
Speak. For the glory of Arens.
Uff, kurde, kurde. Może Tytana? No wiem. Lenia by się przydała bardziej niż Tytan. No dawaj, myślimy, to jest niefajne.
Fight, men!
Dobra, na pewno zdobędziemy sporo expa, to jest plus.
For the rune!
What are your orders?
As the wind.
O to w sumie chodziło, tak? Ech. Dobra, mamy healerki, więc możemy tutaj stać i bić ich. Weźmy jeszcze jakąś healerkę.
The servants of darkness are upon us.
For freedom! Off to battle!
Sisters, defend yourselves.
Construction has been completed.
Generalnie elfami możemy spokojnie sobie próbować, bo drewna mamy w nieskończoność.
There's too many of them.
Construction has been completed.
What are your orders?
Problem jest taki, że uzdrowicielki są problemem.
Elen's blessing.
A w tej grze nie ma czegoś takiego jak podwójne
For Awenir's honor!
Sisters, defend yourselves.
kliknięcie, co jest też dosyć dziwne. Jak się można domyśleć. Zróbmy więcej healerek. Dobra. Git. No dobra. Okej, no ale w następnym odcinku postaramy się jakoś rozwiązać tę sytuację. Trzymajcie się, pa!